Si te habían dicho, voy a estar unas semanas aquí haciendo una residencia artística con Jaume. Tú eres la mujer de Jaume, ¿no? Sí.
Petra to dramat, film o traumatycznych doświadczeniach hiszpańskich rodzin, które przeżyły wojnę domową. Główna bohaterka poszukuje swoich korzeni.
¿Tú sabes por qué estoy aquí?
No. ¿Por qué?
Porque creo que eres mi padre.
Krew Boga z kolei to polsko-belgijska produkcja w reżyserii Bartosza Konopka. Jest to film historyczny, jego akcja dzieje się w czasach średniowiecza. Przedstawiona w nim jest historia rycerza, w którego wciela się Krzysztof Pieczyński. Jego celem jest krzewienie wiary wśród innowierców. Kolejna propozycja kina Lot to Tajemnice Joan. Główna bohaterka nieoczekiwanie zostaje oskarżona o szpiegostwo na rzecz komunistycznej Rosji. Jak potoczą się jej losy, przekonają się Państwo, oglądając ten brytyjski dramat.
Even members of the cabinet don't know what we do.
Szczegóły dotyczące projekcji filmów znajdą Państwo na stronie internetowej Kina Lot.